Witam Was, kochani, serdecznie z mężusiem naszego studia. Ściskamy gorąco, dziękując Bogu za ten rok, który minął i wierzymy, że ten, który będzie, przyniesie nam wiele nadziei, ufności, że to wszystko, co się wydarzyło, ma sens. Czasami trudne to były wydarzenia, smutne, ale wszystko ma jakiś cel i tak jak powiedziałam, sens. I co, no, ufności, wiary w lepsze jutro, cieszenia się każdą chwilą tego życia, które mamy, nieważne co się w nim dzieje. No i dziękujemy, że z nami byliście, ze Step Dance'em, z kuchcikami, jak to się mówi, i z naszą całą ekipą trenerską.
Kochani, bardzo Wam dziękujemy za ten cały rok. Moją cudowną ekipę sztangową i ABT z poniedziałek. Pozdrawiam wszystkie pozostałe ekipy Dominika, Iwonki, Iwci, Madzi. Słuchajcie, no byliście wyjątkowi, cudowni w tych ciężkich momentach.
Oczywiście też wszyscy. No i wszystkie ekipy ze studia tańca, które tańczyły, a nie fitnessowały. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Niesamowite grupy kizomby, tanga argentyńskiego.
Tanga,
No jesteście super świetni, uzdolnieni, cudowni.
<laughs> solo dance.
Życzymy Wam w tym nowym roku, żebyście byli równie wspaniali, kreatywni, szaleni, ale wszystkim Wam życzymy dużo zdrowia, żebyście dali radę w tym nowym roku z nami być. No i słuchajcie, no 2021 rok, niech będzie piękny, na pewno niech będzie lepszy.
Do zobaczenia, kochani, w nowym.
A teraz Wam życzymy takich kolorowych, cudownych, o pięknych, wirujących domówek. Ściskamy Was bardzo gorąco.
I do zobaczenia.